Cześć! Dzisiaj podczas jazdy chcielibyśmy Wam pokazać, jak działa kolejny system, w który nasze samochody są wyposażone, a mianowicie asystent pasa ruchu. Zobaczycie, jak ten system działa w praktyce, kiedy będzie na nas krzyczał, że najechaliśmy na linię, kiedy będzie kontrował kierownicą. Zapraszam, myślę, że jest to bardzo ciekawa funkcja, która na pewno przyda się podczas codziennego użytkowania auta. No to sami zobaczcie. Moi drodzy, a więc zobaczcie. Jadę sobie po drodze. Jadę naszym modelem hybrydowym Niro, o którym też nakręcimy, ale zupełnie osobny film. No i jadę w swoim pasie. No i z jakichś tam przyczyn nagle zaczynam zjeżdżać. Zobaczcie, co się stanie, kiedy puszczę kierownicę, jak samochód zareaguje na moją zmianę pasa. Bez włączenia kierunkowskazu, ponieważ ten system będzie nas ostrzegał i kontrował tylko wtedy, kiedy nie włączymy kierunkowskazu, kiedy chcemy po prostu zmienić pas. No, dla systemu jest to oczywiste, że jesteśmy świadomi tego, co robimy i wtedy nie reaguje. Ale ja teraz nie włączam kierunkowskazu, po prostu puszczam kierownicę i zobaczcie, co się stanie. Widzicie? My mieliśmy komunikat trzymaj dłonie na kierownicy, a samochód sam skręcił kierownicą i spowodował, że wróciłem na swój pas. Zobaczcie jeszcze raz. Widzicie? Ja nic nie robię, a samochód sam. No teraz akurat poczekamy, aż ten samochód nas minie. O, i zobaczcie. Ja nic nie dotykam. I wracam na swój pas. Znowu zjeżdżam. Informacja. I skręt kierownicy. I znowu informacja i leciutka kontra kierownicą. Informacja i kontra kierownicą. Informacja i kontra. Całkiem przydatne, prawda? Na dzisiaj to wszystko. Czekamy na Wasze komentarze i mam nadzieję do szybkiego zobaczenia.
Dealer Continental Auto zaprasza. Słupsk, ulica Szczecińska 40. Więcej na continental.kia.pl.